A ty jak zwykle się krzątasz, kochanie, spokojnie. Co spokojnie, widzisz, która jest godzina? Znowu spóźnię się do pracy, a nie mogę znaleźć telefonu. Czy twój telefon czasem nie leży pod ładowarką, moja droga? Och, co ja bym bez ciebie zrobiła? No nie wiem, chyba byś zginęła. Dobra, uciekam, bo dzisiaj szykuje się długi dzień. Buziaka. Mua. O hej Dorotka, dobrze, że jesteś. Jakiś klient zostawił ci ofertę, ponoć coś się nie zgadza. Co się znowu nie zgadza? Znowuż od rana jakiś problem. Nie wiem, mówił, że jakiś procent jest źle wyliczony, no to ci to zostawiłem. Pisałem też maila, ale nie dostałem odpowiedzi. Tak, faktycznie, przepraszam, miałam dość sporo na głowie. Przestań, nie musisz mnie przepraszać. Gdybyś wyraziła zgodę, sam bym to poprawił i nie obciążałbym cię dodatkowymi obowiązkami. No przestań, to chyba nie jest w zakresie twoich kompetencji. Daj tą ofertę i poproszę segregator z księgowości. Ten z poprzedniego miesiąca. Ach, a jak myślisz? O już dobra, nie bądź taka zacięta. Bardzo proszę. Dziękuję, dziękuję. Miłego dnia. Dzień dobry, pani Doroto. Dzień dobry, dzień dobry. Marzeny jeszcze nie ma? O, kochana, hej, chyba minęłyśmy się w progu. Tak, dziwiłam się, że nie macie na stanowisku. A, nie, nie, byłam w socjalnym. Co tam słychać? Wszystko dobrze, ale jak widzisz, Marcin zawalił mnie kolejnymi obowiązkami. Ponoć jakiś klient ma problem z ofertą, wiesz coś o tym? Ach, tak, widziałam na służbowym mailu. Ponoć jakiś procent się nie zgadza. Daj, poprawię to. Och, jesteś kochana, to ja zerknę wtedy do tej księgowości. Jasne, nie ma sprawy. Ach, Dorotko, jak już cię mam. No, co tam? Mam pytanie. Znasz może jakiegoś dobrego logopedę? Może być prywatnie. Logopedę? Po co ci jest potrzebny taki specjalista? Ach, wiesz, dostałam ostatnio niepokojący telefon z przedszkola. Twierdzą, że Amelka ma problem z mową. Problem z mową? Majka nic mi nie mówiła. Może to jeszcze nie było za jej kadencji. Nie, nie, to już było z dobry tydzień temu. Na początku dzwoniła do mnie ta poprzednia opiekunka, że Amelka trochę sepleni, a później rozmawiałam z dyrektorką i faktycznie mówiła, że odstaje mową od innych dzieci. Och, tacy są do przodu w opiece nad dziećmi, a nie wiedzą, że każde z nich rozwija się w swoim tempie. Powiem ci, że Blanka też do pewnego momentu bardzo mało mówiła, a jak już się rozgadała, to zaczęła wszystko za nami powtarzać. Uważam, że Amelka ma jeszcze czas. Też tak uważam, ale no wiesz, jednak osoby, które pracują z dziećmi, powinny mieć o tym jakieś pojęcie. No to co, masz jakiegoś logopedę?
Tak, Michał ponoć zna jedną panią, która robiła tą profesję. Zadzwonię do niego i zapytam, czy ma do niej numer telefonu. Dziękuję, jesteś kochana. Z tego co pamiętam, przyjmuje w naszym szpitalu, więc w razie czego załatwię ci jakąś szybszą wizytę. Och, byłoby świetnie, dziękuję. Cześć kochanie, ja tak tylko na chwilę. Czy ty znasz jakiegoś logopedę? Ach tak, to dobrze pamiętałam. Podeślij mi proszę numer telefonu. Marzena ma jakiś problem z Amelką i chce ją zarejestrować. Super, dzięki ci bardzo, na razie, hej. Ach, ta papierologia. Dobra, ten wniosek gotowy. Dobra, to wyślę do tego klienta. Okej. O, chyba czas na kawę. O, już? Halo? No nie gadaj, że załatwiłeś. Miałeś wysłać mi numer. Na dzisiaj? Jej, ale na którą godzinę? No dobrze, super. Marzena na pewno się ucieszy. Dziękuję, kochanie. Bardzo proszę, Dorotko, oferta poprawiona, musisz tylko podpisać. Ekspresowo ci poszło, a ja też mam dla ciebie ekspresowe wieści. Dzwoniłam do Michała i wyobraź sobie, że od razu załatwił ci wizytę na dzisiaj na 16:30. 16:30? Dziewczyno, przecież to od razu po pracy. Nie zdążę. Chyba zapomniałaś, kto jest asystentem dyrektora i decyduje o tym, o której pracownicy kończą swoją pracę. Jeśli uda nam się wyrobić ze wszystkim, to pojedziemy tam razem. Zwolnimy się troszeczkę szybciej. Co ty na to? Och, jesteś kochana, ale co z Amelką? Nie wiem, czy zdąży ją zgarnąć z przedszkola, to nie do końca po drodze. Wydaje mi się, że to też da się załatwić, tylko wykonam jeden telefon do Majki. Och, co ja bym zrobiła bez takiej przyjaciółki? Pewnie byś zginęła, tak jak ja bez mojego męża. Co, chyba czas na kawę, na lepszy dzień w pracy. Och, tak, ty zawsze wiesz, czego potrzebuję. Majeczko, powiedz, jak tam twój ząbek? Ach, dziękuję, już dzisiaj lepiej. Dziewczynki chyba bawiły się twoim bilecikiem z przychodni. Faktycznie, ostatnio go tutaj chyba zostawiłam. Ojej, już zaraz 16:00. My się zbieramy. Dzisiaj zabieram Amelkę, muszę ją podrzucić jej mamie. Ach, tak, dobrze. Zapomniałem, że już taka godzina. Został nam tylko jeden chłopiec, po którego zaraz przyjedzie mama, także spokojnie możecie już jechać. Bardzo dziękuję. Chodźcie dziewczynki, dzisiaj wracamy razem. Wow, super! Też się cieszę.
O, dzień dobry, Majko, dobrze cię widzieć. O, dzień dobry, panie Marcinie. Jak tam się pan czuje na nowym stanowisku? Bardzo dobrze. Praca jest co prawda bardzo odpowiedzialna, ale chyba się sprawdzam. Mama na mnie nie narzeka? Nie, nie słyszałam, żeby mówiła coś negatywnego. Co tam u mojej kochanej wnusi? Wszystko dobrze. Przepraszam, ale trochę się spieszę. Muszę odstawić Amelkę. Pani Marzenie mają jakąś wizytę u lekarza. U lekarza? Coś jest nie tak? Nie, nie, to taka rutynowa kontrola. A wy jak zwykle plotkujecie. Och, są nasze dziewczyny. Amelko, chodź do mamusi. Tutaj was jeszcze nie było. Dalej śmigać, bo trochę ciężkie jesteście. Wow! Tylko ostrożnie, nie przewróćcie się. I jak tam? Możemy już jechać? Kochanie, zdecydowałam się, że pojadę z Marzeną na tą wizytę. Może ją troszeczkę wesprę. Jeśli chcesz, możesz zostawić mi Blankę. Naprawdę? Jesteś tego pewna? Chcecie wziąć sobie na barki taką zgraję? Nie wiem, czy sobie z nimi poradzicie. Och, spokojnie, damy sobie radę. Ach, mi tam wolne popołudnie i jak najbardziej na rękę. No to bawcie się. Zobaczenia wieczorem, córeczko. Tylko żeby to wścibskie babsko nic nie powiedziało dyrektorowi, że tutaj są nasze dzieci. Ach, przestań. Ty masz taką pozycję, że nie ma prawa cię podkablować. To co, jedźmy już. Chodźcie, dziewczynki. Ojej, w recepcji jest jakaś nowa pani. Nie kojarzę jej. Poczekaj, zapytam. Dzień dobry, mamy na dzisiaj wizytę u logopedy dziecięcego. Pani nazwisko? Tu chodzi o moją córkę, Amelkę. Nie mam nikogo takiego w bazie. Proszę sprawdzić dokładnie. Mój mąż rozmawiał dzisiaj bezpośrednio z panią doktor. Wszystko musi się zgadzać. Przepraszam, ale naprawdę nie widzę tutaj na dzisiaj zarejestrowanej żadnej Amelki. No to proszę łaskawie wykonać telefon do pani doktor. Przepraszam, zgłosiła się pacjentka z córeczką, Amelką. Nie wiem, czy mogą podejść na górę? Ach, tak, nie wiedziałam. Dziękuję. Faktycznie wszystko się zgadza, możecie panie podjechać. No, to trzeba było tak od razu. Co ty byłaś dla niej taka surowa? Ach, trochę mnie zdenerwowała. To tutaj, w razie jakbyś czegoś potrzebowała, to będę tutaj czekać na ciebie z Blanką. Dziękuję, kochana. Dzień dobry, tak, proszę. Byłyśmy na dzisiaj umówione. Chodzi o moją córkę, Amelkę. Och, tak, witaj, Amelko, dzień dobry. Dzień dobry. Wie pani co, ja pewnie sama bym się nie zgłaszała, ale dostałam telefon z przedszkola. Podejrzewają, że moja córka ma problemy z mową. Zaraz wszystko sprawdzimy, proszę sobie usiąść.
Zobacz, Amelko, ile tu pięknych maskotek. Hał, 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 hał! Och, jak pięknie naśladuje pieska. No dobrze, proszę mi na spokojnie powiedzieć, co podejrzewa przedszkolanka. Mówiła, że Blanka odstaje względem mowy do innych dzieci, że bardzo mało powtarza, że ma problemy z jakimś delikatnym jąkaniem i chyba seplenieniem. No cóż, jak naśladowała pieska, to nic takiego nie zauważyłam, ale oczywiście zaraz wszystko sprawdzimy. Amelko, chodź na chwilę do cioci. Ciocia, ciocia! Och, jak pięknie, troszkę się wstydzi. Powiedz cioci, jak robi kotek. Miau. A jak robi piesek? Hał, hał, hał. Pięknie, brawo. A może chcesz mi powiedzieć, jak robi krówka? Mu. Naprawdę pięknie. Może jeszcze powtórzysz po mnie A. A. B. B. Już niezręczna sytuacja. Amelko, idź się na chwileczkę pobawić. Powiem pani szczerze, pracuję z różnymi dziećmi i ja tutaj naprawdę nie widzę nic niepokojącego. No to w takim razie o co chodziło przedszkolance? Podejrzewałabym tutaj chyba bardziej aspekt psychologiczny. Może nie do końca dobrze czuje się w przedszkolu, co powoduje, że troszeczkę zamyka się w sobie i po prostu mówi mniej. Proszę zobaczyć, w środowisku, w którym jest dużo zabawek, nabrała do mnie zaufania i przepięknie ze mną rozmawiała. Proszę mi wierzyć, że znam dzieci, które mimo prawidłowego rozwoju mówią znacznie mniej niż Amelka. Czyli naprawdę nie muszę się niczym martwić? Według mnie nie. Proszę mi tylko powiedzieć, czy... I oczywiście proszę nie zrozumieć mnie źle, czy Amelka miała jakąś traumę? Oj tak. Amelka jest moją przysposobioną córką. Wie pani co, to długa historia. Ja ją uratowałam z rodziny przemocowej, takiej, w której był alkohol. To wszystko wiele wyjaśnia. Amelka czuje się nie do końca bezpieczna i może zamykać się w sobie, stąd brak postępów w mowie. Ale ja naprawdę nie widzę nic niepokojącego. Gdyby cokolwiek nie dawało pani jeszcze spokoju, to oczywiście zapraszam na wizytę kontrolną, ale uważam, że na chwilę obecną nie ma takiej potrzeby. Bardzo pani dziękuję, uspokoiła mnie pani. Chodź, Amelko, jedziemy do domu. Wszystkiego dobrego, w razie czego do zobaczenia. Do widzenia. Jak, już po wszystkim? Wyobraź sobie, że pani doktor nie widzi nic niepokojącego. Według niej Amelka mówi nawet znacznie więcej niż inne dzieci w jej wieku. No to o co chodziło? Po co te telefony z przedszkola? Prawdopodobnie chodziło o to, że Amelka po traumie nie czuje się bezpiecznie w tym miejscu i może bardziej zamykać się w sobie.
Ach, tak, to wiele wyjaśnia, że też wcześniej na to nie wpadłyśmy. To co, macie ochotę na lody? Tak, tak! Marzena może odetchnąć z ulgą. Amelka nie ma żadnych problemów z rozwojem mowy, a wizyta u logopedy tylko to potwierdziła. Wiecie, dziś świętujemy Europejski Dzień Logopedy. Akurat w tym święcie udało się Amelce odwiedzić tego specjalistę. Pamiętajcie, aby dbać o siebie i o swoje zdrowie.